Hejka, cześć, jestem Mokra, dziś o nowych skinach. Zanim jeszcze zaczniemy, pamiętajcie o kodzie mokry w sklepie, jak i o subskrypcji, bo brakuje nam ostatnie pięćdziesiąt do czterech tysięcy. A jeszcze odnawiamy naszego Discorda Mopsia Armia. Jeśli chcesz nam w tym pomóc, to zapraszam, link w opisie. Pamiętacie serię Ikon? Dzięki plikom gry możemy dowiedzieć się, że do Fortnite zawita skin bądź emotka Travisa Scotta. Nie są w stu procentach potwierdzone, bo bazuje to jedynie na przeciekach. Wraz z nowym sezonem do plików gry dodano pakiet Siorb. Jak co każdy sezon są dodawane legendarne pakiety. Na przykład ostatnio można było kupić pakiet polarnych legend. W zestawie Siorb będzie znajdował się Siorb Jonesy, Siorb Lewiatan oraz Siorb Bandolet. Na ekranie widzimy koncepty przygotowane przeze mnie, bo jak na razie pliki są zakodowane, więc gracze nie mają dostępu do wyglądu skórek. Pakiet będzie prawdopodobnie kosztował około stu złotych. No i to w sumie wszystko. Dziękuję Ci za oglądanie tego odcinka. Jeśli Ci on się spodobał, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę. Hejka, cześć!